Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z The Elder Scrolls cztery Oblivion. W poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj i jesteśmy w e, innej krainie ogólnie, <clears throat> ogólnie i zmierzamy do, <clears throat> e, do e, typa. Czekajcie, do kogo do ogólnie, ogólnie zmierzamy. Udało mi się wkroczyć na drążek wyspy, muszę poszukać. E, idziemy do Sheogoratha ogólnie. I to jest chyba już gdzieś tam, moi drodzy. Ogólnie tutaj gdzieś też, no coraz bliżej. E, tyle już my przemierzyliśmy, tutaj pozabijaliśmy tego typa. I teraz lecimy gdzieś tutaj, tak? I tam lecimy. E, I co? I z nim porozmawiamy, zobaczymy, co ma nam do powiedzenia ten typo. Ogólnie. I... Dobra. Okej, dobra. <clears throat> E, rozwaliliśmy go szybko. Więc mam nadzieję, że będzie gdzieś tam handlowiec, gdzie będę mógł sobie pohandlować i posprzedawać kilka rzeczy, bo mam za dużo rzeczy, za dużo obciążenie. I po prostu, żeby się go pozbyć i przy okazji trochę zarobić. I <clears throat> zwolnić miejsca, tak, na inne różne fajne znajdźki. Też w poprzednich odcinkach dostaliśmy, znaleziono nowe miejsce. Nowy strzelec. A tutaj cmentarz, tak? Okej, no cmentarz jak cmentarz, no. Zamkniemy furtkę oczywiście, nie będziemy tutaj... Jakiś cmentarz jest sobie, niech jest. My lecimy dalej tutaj. E, musimy znaleźć wrota, na pewno wrota będą gdzieś tam. Ty, jaszczurka. Okej. Dwa strzały i cię nie ma, ziomo. <clears throat> Mamy dwa, właśnie dwieście czternaście miejsc zajętego i dwie, na dwieście osiemdziesiąt, na dwieście osiemdziesiąt pięć, moi drodzy. <clears throat> Więc trochę tutaj mamy dużo te, mało tego miejsca do dyspozycji na e, zwiedzanie tego krajobrazu, moi drodzy, bo to na pewno jest dużo, bardzo wię-, więcej znajdziek, bo tutaj pełno dróżek, pełno innych rzeczy. <clears throat> Więc mamy dużo do zwiedzania. I zbliżamy się tutaj do bram. Znaleziono nowe miejsce, tygiel. I tutaj tygiel mamy. Tu mamy nowy schold. Błogość, ok.
Blessings, citizen.
Witaj. Dobra, to Sy-, Syl jest panią demencji oraz księżną. <clears throat> Okej, dobra, mamy tutaj ten.
Blessings, Citizen.
A witaj, witaj, moja droga. Tutaj jest jakieś coś? Nie, nie ma. Aha, to jest chyba Katwy. Dom Brithaura. Oha, okej, okej. No nie będziemy się wkradać, my nie wandale, moi drodzy. Tutaj kolejny dom. Więc sobie tutaj mamy nocleg. A handlarza? A jak tak nie, tak jak nie ma, to tak nie było. Dom Muris. Młoty płatnerskie prze... Okej, to jakiś dom Munis. Siema.
I'm Muurine. If you have any secrets, I'm the one to tell. I won't share them with anyone but my family, unless they're good ones.
A, dobra, nie ma, to nie. Spoko, to ja nie chcę trzymać.
Take care.
Ty, ty, ty też się trzymaj. Okej. <clears throat> Czy tutaj mamy gdzieś jakikolwiek handlarzy? Mysterious, okej. Mysterious nie chcę. Tu mamy weapons. Okej, to no, chodźmy tutaj, nie biegaj ciągle podczas walki z powodniczym. Okej, chodź. A, dobra.
They call me
Dobra, z nią możemy e, pohandlować sobie.
weapons and armor here, especially weapons.
To może... E... Nie, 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 ja chcę... To możemy sprzedać, tak?
A fair bargain.
E, te cztery też mogę sprzedać. Czekajcie, da, dajcie mi chwilę. Jestem z powrotem, moi drodzy, tutaj. Yy, I czekajcie, czekajcie, ty, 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 aha. Dobra. I tutaj co, kryształowa kula. Yy, już sprzedamy wszystko, co mamy, moi drodzy, bo to yy, perła, wilcza skóra, tak.
That's a fair... You got a... A fair bargain. That's a fair deal. That's a fair deal. I can accept that.
Tak, okej, mamy więcej sprzedane, co chciałem. I teraz tak, tutaj tak. Czy masz motek? Po... A, nie masz w ogóle. Weźmiemy jeden tylko. Okej. Tak.
I'm sure you'll put that to good use.
<clears throat> Czy masz ko-, nie masz lepszej w ogóle żelaznej? Futrzana kier, futrzane rękawice, rękawki, futrzana tarcza, nie masz nic tutaj w... Yy, strzał moglibyśmy kupić. Yy, dziewięćdziesiąt pięć, tą końcówkę. Ok, ile byśmy zapłacili? sto dziewięćdziesiąt, ok.
I hope that serves you well.
Zgadzam się. I to wyjdź. I to by było na tyle.
If you need...
Tu ruda błęd. Wykonaj broń.
I'd...
Pan, wykuj pan.
I'd...
It's a
Okej, nowa miód z antypodów, okej.
tradition.
Okej, mamy tutaj młot z antypodów, dobra.
Take care.
Dobra, przy, przypadkowo wzięliśmy jakieś te. Ale też, no trochę tutaj posprzedawaliśmy sobie rzeczy. Typie. Ale ładna zbroja. Dobra, wychodźmy stąd. I chodźmy dalej, gdzieś, gdzieś tam. Czekajcie, musimy iść tam. Czyli tam do góry, więc sobie pójdziemy. No ładne miasto, ładne. E, trochę pozwiedzamy. Mm, siema. E, tutaj. E, na drżących wyspach nie ma więzień. Ty, pałac w nowym... Okej, dobra, tutaj nie możemy. E, Okej, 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 pałac jest. Siema, mordo. E, dobra. Ty, jak tu ładny, ładny pałac, powiem wam szczerze. Podoba mi się. Jakby tak go zbudować w Minecrafcie, moi drodzy, to by było coś. E, tutaj. Wyniosłe i dumne złote pustwa pełnią... Typie. Ale tutaj... Kozak, ty. Mamy z nim porozmawiać, tak? A czemu klaszczesz?
A new arrival! A shame about my gatekeeper. I'm so happy I could just tear out your intestines and strangle you with them.
Mhm, aleś ty dowciapny.
<laughs> I suppose an introduction is in order. I'm Sheogorath, Prince of Madness, and other things.
Aha.
I'm not talking about them.
Dobra, spoko.
You've probably figured that out by now. Let's hope so, or we're in real trouble. And out come the intestines, and I skip rope with them.
Zajebiście, no zawsze jakieś zajęcie, nie?
<laughs> But perhaps now's not the time. You've made it this far, farther than anyone else. Well done.
No spoko, to fajnie.
Take this trinket of mine. Perhaps it will serve you well, or look lovely on your corpse.
Aha, <clears throat> okej. <clears throat> Czego chcesz?
I've been waiting for you, or someone like you, or someone other than you for some time. I need a champion, and you've got the job!
Spoko. No problem.
Time to save the realm, rescue the damsel, slay the beast, or die trying.
No.
Your help is required.
Do usług, do usług.
A change is coming. Everything changes, even Daedric princes, especially Daedric princes.
Okej. Zmiany?
Daedra are the embodiment of change, change and permanency. I'm no different, except in the ways that I am. The Grey March is coming, and you're going to stop it.
No spoko, spoko. Szary marsz. Co to?
The details aren't important, at least not right now. Eternity is on a rather tight deadline. We'll get back to that later.
No spoko. Co teraz?
Now, you run an errand for me. An important one, of course. Anything I tell you to do is important.
No spoko.
My realm, my rules.
Mhm, spoko.
You're going to Xedilian, one of my favorite spots in the Isles. It's a little place I used to take care of unwanted visitors.
Aha.
And some are more unwanted than others.
Spoko. Dlaczego Xedilian?
The gatekeeper takes care of most of the unwanted, but he's dead. We'll have to remedy that soon as well.
Aha.
Anyway, there are those that have other ways into my realm, and they're on the move. We don't want them here, trust me. So, you're going to get Xedilian up and running. Here's a little book to tell you how, and the Attenuator of Judgment. Uh, you'll need that too.
No spoko.
Of course, you can always get more details from Haskell. He's a detail-oriented type of person, a big help, and a snappy dresser. Now, get going before I change my mind, or my mind changes me.
Okej. Mhm. Drżące wyspy.
The Isles! The Isles! A wonderful place! E- except when it's horrible. Then it's horribly wonderful! Good for a visit. Or for an eternity.
Mhm, spoczko. Nowe schod.
Ah, New Sheoth. My home away from places that aren't my home. The current location is much better than some of the prior ones, don't you think?
No tak, tak, tak mówisz. Okej.
Yes? Speaking to me? Well, I'm he. He's me. And others as well. Or they were, weren't they?
Mhm. Szary marsz.
Really, no need to trouble yourself with the details.
<clears throat>
What is...
Okej. Dobra.
A little busy here! Don't care.
Dobra. Dobra, już się...
You can go now.
Już z tobą nie rozmawiam, ty nadęty, no.
Run along.
The Mad God has given you a task. Surely someone of your copious talent should be able to handle it.
Drżące wyspy.
The Shivering Isles is what Sheogorath wills it to be.
Aha, okej, dużo mi powiedziałeś.
He is the Prince of Madness, the ruler of the Shivering Isles.
Okej, Kse-, Ksedilla.
Yes, quite an amazing place, really. Wonderful for relieving one's tension as you watch those troublesome adventurers suffer. No offense.
Mhm, spoko.
I'd say your next move is to head to Xedilian and get it reactivated.
Reaktywacja?
Yes? Ah, silly me. The book has no pictures. Can't really expect you to read that now, can I? To reactivate Xedilian for my lord's pleasure, you'll need to find three focus crystals and return them to their resting place.
Mhm.
Each crystal has a matching receptacle called a judgment nexus. Even you can't miss them. Without the crystals in place, the Resonator of Judgment, Xedilian's power source, cannot be restored.
A. Okej, dobra, lepsze punkty oddano.
I live to serve.
Dobra, czekajcie, czekajcie, gdzie to jest? Aha, a tutaj, dobra. Dodano nowe. E, lepsze pułapka na myszy. Aby przywrócić Xedilianum do działania, muszę aktywować rezonator osądu. W tym celu muszę znaleźć trzy kryształy ogniskujące i umieścić każdy z nich na węźle osądu. To przygotuje rezonator do rez-, re-, zestrojenia. Muszę udać się teraz do Xadiu i rozpocząć poszukiwania. Wykonane zadania. To mam aktualne. Wykonywane zadania. Bieżące zadania. Dobra. Czyli gdzieś tutaj. Jesteśmy tu. Okej. Więc, e, dziękuję bardzo, moi drodzy. Więc teraz lecimy tam, gdzie mamy lecieć. Okej, tutaj był zapis, tam coś my mieliśmy jeszcze. A co to tutaj jest? Dom Mani. Okej, dom Mani to niech się będzie tym domem. Okej. Więc teraz sobie pójdziemy z powrotem. Bo czemu nie?
Speak, citizen.
Tam. W pałac w Nowym Szoc. Nie, nie będę mówił.
Blessings, citizen.
Witaj, no siemka, siemka, no. Południowa część Nowego Wschodu musi, nosi nazwę Tigiel. Dobra. Jeszcze bym się gdzieś na godzinkę przespał. Ale czy my mamy coś do sprzedania w ogóle? Tutaj mamy strzały, które no niby nie ważą, ważą, ale Niezbyt, czekajcie, czy ja właśnie... Tak, sprzedałem swój miecz. Więc jest zajebiście, moi drodzy. Okej, bogość, dobra, bogości nie chcę. Ale sprzedałem swój miecz i... Czekajcie, czekajcie, ja chcę e, tutaj do kuźni. E, w kuźni sobie kupimy mieczyk, bo znowu sprzedałem przypadkowo.
Something
E, daj mi, daj mi to.
need something sharp, stabbing, cutting, that sort of thing?
Żelazny długi miecz, e, jednoręczny.
I can accommodate you.
Trzy, trzy. E, tak.
I'm sure you'll put that to good use.
E, aha, ty masz tylko tutaj to. I tyle. No dobra, to ja tutaj nic, nie będę, nic więcej od ciebie nie chcę.
If you need more,
A, wyjdź.
I stand by.
Okej, tak. Tutaj wszystko sobie naprawimy, zanim tutaj jesteśmy. Bo czemu nie? Jedna sztuk. O, sześć sztuk. Dobra, wyjdź. E, dziękuję bardzo, do usług, do zobaczenia później, tak.
See you later.
Do zobaczenia, autozapis, dobra. <clears throat> Mamy swój mieczyk. Dobra. Muszę zapamiętać, żeby go e, nie wyrzucać. E, co my tu mamy? Jakieś... Gdzie my mamy bramę w ogóle? Skąd my przyszliśmy? Ała, akrobatyka, spoko. Tutaj jest brama, nie? Nie, gdzieś tam. No dobra. Jak gdzieś tam, to gdzieś tam, nie? Dobra. Przy okazji pozwiedzaliśmy trochę miejsca. Dobra, tutaj jest brama, no.
Rainy Roo, Rainy Roo.
No panuj się, chłopie. Coś ty u siebie jest, czy co? Dobra, lecimy stąd. I przed nami, no trochę długa droga, moi drodzy. No, w sumie to... Czy ja mogę tutaj... Nie mogę, ale mogę sobie tutaj przejść, tak? I stąd przejdziemy tam. <clears throat> I będziemy trochę bliżej, moi drodzy. Tutaj pójdziemy później. My mamy iść w którym? Tamtym, ale tutaj mamy drogę. Więc pójdziemy trochę na przełaj. Dobra. Dobra, czekajcie. Pozwiałem mnie. Okej, typie, ty. Dobra.
Więc dobra, lecimy. Polecimy trochę na skróty tutaj. Odkrywamy mapę, poglądamy. Ty, jakie ładne to niebo. <clears throat> Tutaj jest jakaś ścieżka powinna być, nie? Jak dobrze pamiętam, co to jest? Pełno korzeni i tego wszystkiego. Tak, tu jest ścieżka, a my właśnie będziemy szli tędy. Tutaj zaraz będzie rozwidlenie. Albo nie, tutaj nie było. Trochę dalej jest, więc pójdziemy tutaj już potem tą ścieżką. Okej. Dobra. Okej. On już poszedł sobie gdzieś tamten stworek. Okej. No dobra, bez mocy magicznej już trochę ciężko tutaj. Dobra, mam cię. Już mnie tak łatwo tutaj nie oszukasz. Właśnie miałem te miksturki posprzedawać. Dobra, kij z tym. E, mamy prostą drogę praktycznie do tego czegoś, do tego zamku. Gdzie mamy zrobić ten porządek, moi drodzy. <clears throat> No już dwadzieścia minut mamy tutaj. Zajdziemy i akurat już tak coś tam może uda nam się porobić, zobaczymy. E, tutaj coś też jest do odblokowania, moi drodzy. E, okej. Czy to, na pewno to jest gdzieś daleko tutaj mamy. Okej. Dobra, mamy to. Dobra, tutaj teraz ten. Dawaj, chrumkaj, chrumkaj. Chrumkaj. No coś ci nie pykło, mój drogi, z tym chrum... Chrumkać zamchrumkałeś, ale coś tak mało tutaj <clears throat> intensywnie. A daj ten. Przy okazji zarobimy. Tak. Ruda obłędu. Wytrych, dziękuję. Tutaj przyjdziemy potem do takich miejscówek. Tam też potem sobie pozwiedzamy. Wpierw na razie porobimy tą główną misję tutaj, żeby to popchnąć, bo nie chcę robić znowu byle czego. Tam też coś mamy, ale tam też może potem pójdziemy. To mi schowaj. Atletyka wzrasta. Ja ogólnie zajebiście jaja grum, grumitów. Spoko. <clears throat> Tutaj. No potem sobie tych goblinów to pos, e, pos, poplądrujemy. Bo na pewno tam coś ciekawego będzie. Może będą te rudy tam, które, o których mówiła ta, ta babka w kuźni. Dobra, lada chwila będziemy tutaj. Jak nie będziemy zbaczać z drogi, to będziemy tam na czas. Tam też coś jest, widzę, że tutaj jest bardzo dużo <clears throat> takich, zna-, takich różnych lokacji. Czarna smoła, okej. Może się do ke-, może się do czegoś kiedyś przydać, nie wiem, zobaczymy. Na razie tutaj idziemy tam, gdzie mamy iść. E, I tutaj zaraz będziemy.
I my mamy tutaj, to jest tu, tak? Dobra, nowa lokacja, a my mamy gdzieś tam iść, więc sobie to obejdziemy. Dziękuję bardzo. Okej. Dobra. Mamy to. Typie, gdzie ty biegasz? Dobra. dziewięć sztuk złota. Tu mamy coś. O! Strzały. Okej. Wszystko się przyda. My mamy... Aha, tutaj wyjść po prostu. Dobra. Ale dobrze, że tu już sobie zszedłem. Przy okazji nie to. E, zapiszemy. Tak. Dziękuję bardzo. Zapis zrobiony, więc my teraz idziemy tam. Po prostu tu jest ten punkcik, po prostu my mamy mieliśmy iść prosto. Eee, gdzieś ty, a, ty. Dobra, co to za lasty w ogóle? Eee, tutaj. Dobra. Postaramy się na odległość ich tutaj wszystkich e, po, porozwalać. Ok, mamy zapis, mamy wszystko, więc teraz możemy wchodzić tutaj. Eee, Xedilian. Okej. Xedilian niegdyś główna linia obrony drżących. Lepsza pułapka na myszy. Udało mi się wejść do Xedilianu. Muszę teraz odnaleźć kryształy ogniskujące, które potem połączą, połączą roz, rezonator osądu z resztą podziemi. Czy ja tutaj teraz muszę... Ta brama otwiera się gdzie indziej. Okej, witam. Czy ja będę musiał gdzieś tu walczyć z kimś, czy nie? Ty, tak. Dobra. Rumknij jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz. Dziękuję. Typie, tu jeszcze jeden. Dobra, ty. Okej. Tak. Okej. Tutaj ja, ja tego, to wytrych. Dziękuję bardzo. Tutaj ty. Okej. Te drzwi otwierają się gdzie indziej. Czyli tu, <clears throat> tutaj... A, to nie? A to? Okej, czy tutaj też nie? Czyli musimy iść gdzie indziej. Czekaj, aha, to się otwiera tutaj. Mm, ja bym chciał... Okej, czekajcie te. Dobra, bardzo łatwe. Stalowy miecz, ruda obłędu. Zajebiliśmy dwieście dwadzieścia osiem.
Metalowa brama, to metalowa brama, to nie, to to się... To tutaj nie wejdziemy i nigdzie nie, nic nie znajdziemy. Więc daj mi to. Ile mamy tutaj czasu? Mamy jeszcze trochę czasu, więc tutaj coś... A, tutaj też, dobra. Tutaj może po... Robimy skradanie, moi drodzy. Typie. Mikstura leczenia chorób, okej. Bo skradanie też się może nam w przyszłości przydać. Dobra, chrumknij. Okej, jak, jak ładnie. Celność. Dobra, mamy to. Okej. Żelazna strzała to. Ruda obłędu, wytrych. Dziękuję bardzo. Tutaj mamy kolejnego typa. To. Okej. Oj ty pipo ty, oj ty. Jakiś mak ty. Dobra. Dobra. Okej, już tak nie strzelaj tego. Jakiś kryształowy ognisko dodano. Okej, owoce olejs. Okej, to też weźmiemy. Lepsza pułapka na myszy. Udało mi się szukać pierwszy z trzech kryształów ogniskujących. Był przymocowany do kryształowego kostura szamana. Grumistów. Myślę, że wykorzystuje oni kryształy jako źródło mocy dla swojej broni. <clears throat> Teraz, kiedy udało mi się oderwać kryształ od kostura, muszę go umieścić w stosownym miejscu. Okej. Dobra. Dziewięć strzał. Wytrych. Wytrychy na pewno nam się przydają, moi drodzy. Okej. Udało mi się umieścić pierwszy z kryształów ogniskujących w jego więźle. więźle. Mogę teraz kontynuować poszukiwania pozostałych kryształów. Okej, to już mamy. Więc teraz możemy lecieć dalej. I przy okazji tutaj e, zobaczyć co i jak. Czekajcie, musimy się ostrożnie skradać. Okej. Dobra. E, trwały, dobra. Oj, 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 ale tutaj mamy już mało tego. Okej. Dobra. Dobra. Okej, mamy to. Dobra, chrumknij. Chrumkaj. Dobra. Dobra, ty, mamy to. Jak go wydupcyło, ty, chodź tu. Chodź.
Dobra, to też, to też. Ty, dawaj to. Okej, i tutaj był jeszcze jeden gdzieś, nie? Okej, bo tylko dwóch, czy tam było trzech przecież. Nie? Czy nie? Czy gdzieś jeden był na schodach? Ja sam już nie wiem. Czekajcie, ja się trochę podleczę. Tutaj. Dobra, nie będę szukał nadaremno. Dobra, i chodźmy. Już możemy. I teraz możemy tak. I sobie poskradać. W ogóle. Dobra, czekajcie, ile mamy minut? Mamy prawie pół godzinki, to ja już tutaj zakończę odcineczek, moi drodzy. E, jeśli odcinek się spodobał, to duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem tam pod filmem. Oczywiście ma być szara, nie czerwona. Zostaw dzwoneczek, żeby być na bieżąco z filmami. Daj komentarz, dam ci serducho. Ja dziękuję za uwagę i wy... Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia następnego odcinka. Elo, na razie.